Yo, siemano, z tej strony Gościej. Kolejny <clears throat> odcineczek na moim kanale. I już widzieliście pewnie na początku, co to jest, i po tytule w sumie też. I jeżeli urodziliście się w styczniu, w przyszłości będziecie jeździli takim autem. Jeżeli urodziliście się w lutym, będziecie jeździli takim autem. Jest mega kozackie. Jeżeli urodziliście się w marcu, będziecie jeździli takim Mustangiem ładnym. Jeśli urodziliście się w kwietniu, to będziecie jeździć takim autem. Jest też mega kozackie. Jeżeli urodziliście się w maju, to będziecie jeździć taką BMW Z4. Jeżeli urodziliście się w czerwcu, <clears throat> to będziecie jeździć takim autem. Bądź takim tutaj białym. O. Takim autem nie będziecie jeździli, jeżeli urodziliście się w lipcu. Jeśli urodziliście się w sierpniu, to będziecie jeździć takim autem. Jeżeli urodziliście się we wrześniu, będziecie jeździć takim autem. Jeżeli urodziliście się w październiku, będziecie jeździli takim autem. Jeżeli urodziliście się w listopadzie, będziecie mieli takie auto, bądź jeszcze takie. Jest ich bardzo dużo, jak widzicie. Jeżeli urodziliście się w grudniu, będziecie mieli takiego kozackiego Jeepa Trailcata. I on jest no, bardzo rzadki, bardzo dobry, bo jak widzicie ma 707 koni mechanicznych, tutaj nawet pisze. No i ale to niestety nie można się tym poruszać po drogach, więc damy wam jeszcze jednego. I jeszcze będziecie mieli coś takiego, a ja zobaczę, czy teraz nie mam objętego prawami autorskimi. Nie będę się z wami żegnał, więc cześć, do usłyszenia, pa pa!